Przychodzą święta, takie jak te, to trudno jest nie myśleć o tym, co to jest zmartwychwstanie. Jak pamiętamy ze Słowa Bożego, takie sytuacje jak zmartwychwstanie istniały, zanim Pan Jezus zmartwychwstał. Nie wiem, czy pamiętacie Elizeusza i syna Sunamitki? Pamiętacie taką osobę? Elizeusz jej obiecał, że się narodzi syn, ale on potem umierał, umarł. Elizeusz był wezwany, żeby go uratować i uratował go. I Bóg go uratował dzięki Elizeuszowi. Bo Elizeusz dał się użyć. No było takie zmartwychwstanie, które dzisiaj po nim już nie ma śladu, bo tego chłopca też już nie ma. On umarł znowu. Ale to było zmartwychwstanie. A potem, jak czytamy dalej słowo, w Starym Testamencie jeszcze było chyba takie zmartwychwstanie, gdzie żołnierza wrzucono też do grobu Elizeusza i on też ożył. Martwego, zabitego na polu walki. Ale w Nowym Testamencie widzimy, co się dzieje, kiedy Pan Jezus chodzi po ziemi, kiedy jeszcze jest przed ukrzyżowaniem. Niech mi ktoś wody przyniesie. Kiedy jest jeszcze przed ukrzyżowaniem, wtedy też się dzieją takie rzeczy jak zmartwychwzbudzenia. Pamiętacie wskrzeszenie Łazarza? On już, tak mówią ci, którzy nie chcieli, żeby Jezus szedł do grobu, cuchnął, czyli się rozkładał. Jego komórki ulegały degradacji, rozpadały się. Jezus wszedł i go wskrzesił. Najpierw płakał, ale potem wszedł i go wskrzesił. Dokładnie nie jest napisane, czemu się rozpłakał, bo przecież wiedział, że ma moc daną od Ojca, żeby takie rzeczy robić. Ale płakał być może nad życiem człowieka, że człowiek z powodu grzechu musi umierać. Że musi umierać, a potem ta degradacja, ten rozpad ciała. Być może to go wzruszyło, ale wiedział, że śmierć jest do pokonania. Jeszcze się to nie dokonało, ale wiedział o tym, że śmierć jest do pokonania. Ta śmierć, która dotyczyła tych, których wskrzesił, to była śmierć, która nie była jeszcze do ostatecznego zmartwychwstania. Ci ludzie zostali zmartwychwskrzeszeni, oni poumierali. Był to Łazarz, który znowu umarł. Nie wiem, czy pamiętacie córkę Jaira? Pamiętacie córkę Jaira? Też została wzbudzona z martwych.
A syna wdowy z Nain, która być może byłaby biedna na zawsze, bo nie miałby się kto nią opiekować, Jezus przywrócił go do życia. Te osoby dzisiaj znowu nie żyją. Dlaczego? Dlatego, że Jezus, zwyciężając śmierć, piekło szatana, zmartwychwstał jako pierwszy. On zmartwychwstał jako pierwszy, a ci wszyscy, którzy, powiedzmy, tam jest napisane, zasnęli, umarli, oczekują na to, że Jezus swoją mocą, tą, którą miał, żeby zmartwychwstać, wzbudzi ich do życia. Ale to drugie zmartwychwstanie dla tych osób, które już raz umarły i zostały wskrzeszone, nie będzie zmartwychwstaniem po to, żeby znowu trzeci raz umierali. To już będzie zmartwychwstanie do życia na wieki i takiego zmartwychwstania my też wszyscy oczekujemy. Bo jeśli nie dotrwamy do czasu, kiedy Jezus przyjdzie po swój Kościół, a być może dotrwamy, to w ciele umrzemy. To ciało podlega degradacji. Ale to ciało, które zmartwychwstanie, już nie będzie podlegało degradacji. To będzie ciało do życia na wieki. Ciało chwalebne do życia z Chrystusem. Chwalebne dlatego, że tam, gdzie jest Jezus, tam musi być chwała. Tam, gdzie jest Jezus, tam musi być chwała. I my oczekujemy tego chwalebnego zmartwychwstania do życia z Nim na wieki. I to zwycięstwo, które się dokonało w Chrystusie, już wtedy pokazało, że On miał inne ciało, to ciało chwalebne, które już niczemu nie podlegało. Słuchajcie, On się mógł przemieszczać nie tak jak my, robiąc kroki, idąc i męcząc się. On się już nie męczył, on po prostu przemieszczał się w cudowny, nadzwyczajny sposób. Przenikał zamknięte pomieszczenia, żeby się w nich znaleźć. A mimo to można było tego ciała dotknąć. Wiecie, że Tomasz go dotykał, bo nie mógł wierzyć, że Chrystus żyje. Można było go dotknąć. Ciało niewyjaśnione dla nauki ani dla nas, ale inne ciało chwalebne. I takiego ciała oczekujemy my, jako lud Boży, kiedy będziemy już z Nim na wieki. Będziemy mieli nowe ciała. Ciała chwalebne. Dlatego, tak jak powiedziałem, tam gdzie jest Jezus, tam musi być Jego chwała. Więc wszystko, co będzie tam, będzie chwalebne. My będziemy chwalebni. Tam już nie będzie grzechu, nie będzie śmierci, nie będzie łez, nie będzie chorób, nie będzie bólu, nie będzie depresji, nie będzie czegokolwiek, co wam czy mnie do głowy przyjdzie dzisiaj, żeby wymienić. Tego już nie będzie. Dlatego, że Jezus, tak jak mówiliśmy, kiedy krzyknęliśmy Alleluja, tak jak mówiliśmy, On poprowadził już za sobą <clears throat> Tych, których pokonał. Śmierć, piekło, szatana. Diabeł został pokonany. On jest ojcem śmierci. On jest tym, który chce, żebyśmy byli wytracani, zabijani, żeby nas nie było. Tak jak słowo mówi, to On jest tym, który chce wytracać, zabijać, zarzynać. A Jezus przyszedł po to, żeby owce obfitowały. Już wtedy po to przyszedł, żeby owce obfitowały. A co to będzie później, to nie wyobrażamy sobie. Będzie wesele baranka. Wesele baranka. Słuchajcie, różne są wesela. Ludzie oczekują na wesela, chcą być na weselach, chcą się tam cieszyć, ale to jest jakaś, nie wiem, kropka, namiastka, coś, czego sobie nie możemy wyobrazić. Wesele baranka. Jezus uwielbiony i Jego oblubienica w nowych ciałach, w ciałach uwielbionych. W ciałach, które nie dotyczy grzech. W ciałach, które zmartwychwstały. W ciałach, które zostały wśród tych, którzy dożyją, przemienione. Inna rzeczywistość. Całkiem inna rzeczywistość. I to już na zawsze. Inna rzeczywistość, radosna, zwycięska, na zawsze. Nie jesteśmy sobie w stanie tego uzmysłowić. Trochę na ten temat napisał Paweł. W pierwszym liście Tesaloniczan jest napisane tak, a może inaczej. W pierwszym Koryntian, 15 rozdziale, może najpierw to przeczytamy, od 50 wiersza. 1 Koryntian, 15 rozdział. Nie wiem, uda ci się, Iza, tam znaleźć? 50 wiersz i w dół. Jak macie Biblię, to może otwórzcie swoje Biblię, będzie łatwiej. To natomiast podkreślam, bracia, że ciało i krew nie są w stanie odziedziczyć Królestwa Bożego, ani zniszczalność odziedziczyć niezniszczalności. Oto oznajmiam wam tajemnicę. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy zostaniemy przemienieni i w jednej chwili, w okamgnieniu, na dźwięk trąby ostatecznej. Trąba zabrzmi i umarli powstaną jako niezniszczalni, a my zostaniemy przemienieni. To bowiem, co zniszczalne, musi przyoblec niezniszczalność i to, co śmiertelne, przyoblec nieśmiertelność. A gdy to już, co zniszczalne, przyoblecze niezniszczalność i to, co nieśmiertelne, nieśmiertelność, wówczas wypełnią się słowa zapowiedzi. Zwycięstwo wchłonęło śmierć. Gdzież jest o śmierci twój triumf? Gdzie jest o śmierci twoje żądło? Żądłem śmierci jest oczywiście grzech, mocą zaś grzechu prawo. Bogu jednak dzięki, On darzy nas zwycięstwem przez Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego, bracia moi ukochani, bądźcie stali, niewzruszeni, wciąż tryskający poświęceniem w dzień Pana, pewni, że wasz trud nie jest daremny w Panu.
Paweł nam trochę pokazał, odsłonił nam trochę tajemnicy, tak tu pisze, że to jest tajemnica, którą nam trochę oznajmia, odsłania, ale tak naprawdę i tak nie jesteśmy w stanie tego pojąć. Słuchajcie, różne zwycięstwa są. Ktoś zwycięża, pokonuje jakiś dystans, ktoś zwycięża, pokonuje jakąś trudność, ktoś zwycięża na froncie, pokonując wroga, ktoś zwycięża jakąś większą lub mniejszą rzecz w swoim życiu, ale to, czego dokonał Jezus, to jest zwycięstwo na wieki, na zawsze. Nie da się tego porównać. I w tym zwycięstwie dokonuje się wszystko w naszym życiu. My już je odziedziczyliśmy. To zwycięstwo jest naszym dziedzictwem. Jezus nie zwyciężył po to, żeby mieć zwycięstwo dla siebie samego. Bo wtedy to by się jakby nic nie dokonało dla naszego życia. Ale On zwyciężył po to, żebyśmy my mieli zwycięstwo w Jego zwycięstwie. My nie damy rady sami zwyciężyć. Próbowaliśmy, nie? Każdy z nas próbował zwyciężać w czymkolwiek. Nie zawsze się udawało. Albo jak się udało, to było to małe zwycięstwo. Natomiast to zwycięstwo, które dokonał Jezus Chrystus na krzyżu, a potem zmartwychwstając, pokonując śmierć, jest zwycięstwem dla nas na wieki. Ono się już zaczęło. My oczekujemy tych nowych ciał, zmartwychwstania, ale zwycięstwo już się dokonało i ono już jest w naszym życiu. Bo to, co Bóg zapowiedział, to, co Bóg zrobił, to, co Bóg uczynił, jest taki amen. To jest niezmienne i to się zawsze wykona. Pewne rzeczy się wykonały, pewne rzeczy się wykonają. Wykonało się zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. On miał moc swoje życie położyć, ale też miał moc swoje życie wziąć. To jest w Ewangelii Jana, nie, w Marka, ma 10 rozdział, może ja to znajdę, przepraszam, tego nie przygotowałem, ale znajdę. W Ewangelii Marka to mamy napisane. Albo dobra, nie będę teraz szukał. Jest tam napisane właśnie to, co powiedziałem, że Jezus Chrystus mówi, że ja mam moc swoje życie dać za owce i mam moc swoje życie z powrotem wziąć. I w tej mocy, którą On ma, którą On wtedy też okazał, kiedy dał się ukrzyżować, wyraźnie to mówię, wiemy, że sprawcy byli tego ukrzyżowania, ale On dał się ukrzyżować, bo miał taką moc, żeby dać się ukrzyżować, pozwolić na to i miał moc do tego, żeby zmartwychwstać. I w tej mocy dzisiaj możemy żyć. Tą moc On nam daje. My nie jesteśmy dzisiaj bezbronni. My nie jesteśmy dzisiaj pozbawieni możliwości zwycięstwa. My nie jesteśmy dzisiaj pozbawieni możliwości zmartwychwstania w przyszłości, dlatego że w tej mocy wszystko się dokonało i w tej mocy wszystko się dokona do końca. Amen?
To jest nasze życie. Kiedy my wybieramy Jezusa, to też wybieramy Jego moc do naszego życia. Bo tak jak powiedziałem wielokrotnie, my myślimy o swojej mocy, że mamy jakąś moc, ale ona nas często zawodzi. Jego moc nigdy nas nie zawiedzie. Doświadczyliśmy już nieraz Jego mocy, to moja szwagierka mówiła o Celince. Ja myślę, że są większe i mniejsze sytuacje, w której doświadczamy mocy Jezusa Chrystusa, ale ta moc się objawia wtedy, kiedy my Mu się poddajemy. Jezus nie działa na zasadzie zawłaszczania kogokolwiek albo czegokolwiek. Jezus mówi, przyjdź do mnie. Jezus mówi ciągle, przyjdź do mnie, bo ja jestem ten, który ma moc. To ja mogę zmienić twoje życie. Ja mogę twoje życie poprowadzić dalej, niż sobie wyobrażasz, a poprowadzę je nawet poprzez śmierć do życia na wieki, ale tylko przyjdź do mnie. I ten Jezus, który ma taką moc, że pokonał śmierć, dał się ukrzyżować, miał moc, żeby dać się ukrzyżować i miał moc, żeby zmartwychwstać. Dzisiaj mówi do naszego życia, ja chcę cię poprowadzić poza śmierć, do życia na wieki. Ale tylko przyjdź do mnie. Wołam do Ciebie, pukam do Ciebie, tak jak jest napisane, pukam do Twojego serca, otwórz, wpuść mnie, przyjdź do mnie, a ja Cię poprowadzę. Nie po to umarłem, żeby dzisiaj było święto, przy którym wszyscy się najemy, wszyscy się najedzą. Ale po to umarłem, żebyś mógł żyć na wieki. Po to zmartwychwstałem, żeby się przeprowadzić ze śmierci do żywota. Przyjdź do mnie, pójdź za mną, mówi Jezus dzisiaj do nas. Często czytamy, że Jezus mówił do swoich uczniów, pójdź za mną, zanim ich powołał. Oni szli za Nim, ale On dzisiaj też do nas mówi, pójdź za mną. Po co? Może ktoś zapytać, po co mam za Tobą pójść? Gdzie chcesz mnie poprowadzić? <clears throat> Do Piotra powiedział, uczynię cię rybakami ludzi. Ale czy tylko do Piotra? Potem czytamy w Marka na końcu, że idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. A takie znaki i cuda będą wam towarzyszyły. Czyli moc moja będzie wam towarzyszyła. Moc zmartwychwstałego Chrystusa. Jezus nie mówi do nas tylko pójdź za mną, żebyś przeszedł ze śmierci do żywota, co jest najważniejsze dla naszego życia, ale też mówi do nas pójdź za mną po to, żeby pociągnąć wielu za sobą, żeby inni poszli za tym głosem, bo Ty będziesz świadczył o mnie, Ty będziesz świadczyła o mnie, Ty będziesz pokazywała drogę, którą ja jestem. Jezus sam dzisiaj nie chodzi po ziemi, nie pokazuje Ojca, miłości Ojca do ludzi, nie pokazuje miłości Ojca do swojego stworzenia, ale mówi, to wy pójdziecie w moim imieniu. Dlatego tak ważne jest to, żeby moc Jezusa Chrystusa, zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa mogła panować w naszym życiu.
Często nam się wydaje, to może nie dla mnie, to za wielkie. To Bóg mówi do nas, ja chcę się w tą moc wyposażyć, ale wtedy, kiedy będziesz pokorny, kiedy będziesz pokornym sługą, wtedy wielkie rzeczy będą się działy dla mojego imienia, dla chwały mojego imienia. Nie po to, żeby Ciebie wywyższyć, ale po to, żeby moje imię było wywyższone, imię Jezusa Chrystusa. Dlatego często musimy wracać do tego słowa, kiedy Jezus mówi, bądźcie cisi i pokornego serca, bo to jest klucz do tego, żeby Jezus mógł działać w Twoim życiu i w moim życiu. Kluczem do działania Jezusa Chrystusa w moim i Twoim życiu jest cichość i pokora, bo wtedy Jego chwała się może objawiać w życiu każdego z nas. Dlatego dzisiaj Jezus do nas woła, przyjdź i weź moc moją w moim zmartwychwstaniu, po to, żebym ja mógł być uwielbiony. A potem, kiedy Cię wskrzeszę w dniu ostatecznym, Twoje ciało będzie też uwielbione. Jeśli przyjdę wcześniej, to Cię przemienię i Twoje ciało też będzie uwielbione. Będzie innym ciałem. Staniesz się moim ciałem, ciałem Jezusa Chrystusa, którego obrazem dzisiaj jest Kościół. To już będzie jedno ciało, jeden Bóg, jeden lud, Jego chwała. Halleluja. Może powstańmy, żeby się pomodlić. Może, wiecie co, czasami brakuje rozumu, ale mamy też możliwość modlenia się w językach, więc może jeszcze raz pomódlmy się językami. Bo nie zawsze jesteśmy w stanie wszystko rozumem powiedzieć, a wiemy, że nasz duch w niewysłowionych, niezrozumiałych dla nas słowach rozmawia z Bożym Duchem. Dlatego pomódlmy się jeszcze językami. Panie Jezu, chwała Tobie za zwycięstwo Twoje. Halleluja. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś. Panie, że Twoja moc jest z nami. Panie, że wyposażyłeś nas w swoją potężną moc, po to, abyśmy w pokorze mogli usługiwać innym. Panie, chwała Tobie niech będzie za to. Chwała Twojemu imieniowi. Amen.